Witajcie na kanale Gdzie Taniej. Dzisiaj pokażę Wam top 10 najdroższych samochodów świata w 2025 roku. Te maszyny warte miliony dolarów, które robią wrażenie nie tylko wyglądem, ale i osiągami, zachwycą nie tylko entuzjastów motoryzacji. Zaczynajmy! Miejsce 10. McLaren za około 14 milionów złotych. Limitowana seria stworzona wyłącznie na rynek amerykański. 824 konie mechaniczne, prędkość maksymalna 350 km na godzinę. Sabra powstała w zaledwie 15 egzemplarzach, a każda z nich była dostosowana do indywidualnych potrzeb właściciela. Design tego samochodu to efekt pracy zespołu MSO, McLaren Special Operators. Agresywne linie i niskie zawieszenie sprawiają, że wygląda jak auto z filmu science fiction. To prawdziwy pokaz możliwości inżynierskich brytyjskiej marki. Miejsce 9. Koenigsegg za 16 milionów złotych. Koenigsegg Jesko Absolut to jeden z najszybszych samochodów świata, stworzony do bicia rekordów prędkości. Może przekroczyć nawet 500 km na godzinę. Absolut to nie tylko szczyt aerodynamiki, ale i finezji technicznej. Producent zapowiedział, że będzie to ostatni model Koenigsegga skoncentrowany wyłącznie na prędkości maksymalnej. Każdy element, od długości nadwozia po osłony kół, został zaprojektowany z myślą o minimalnym oporze powietrza. To auto nie zna kompromisów, liczy się tu tylko prędkość. Miejsce 8. Bugatti Mistral, około 5 milionów dolarów, czyli 20 milionów złotych. To roadster od firmy Bugatti z silnikiem W16, który jest ukoronowaniem epoki tej jednostki. Dodatkowo to ostatnie Bugatti z kultowym silnikiem W16. Ta era dobiegła końca. To auto to również pierwszy roadster marki od czasów Veyrona w wersji Grand Sport. Design inspirowany jest klasykami z przeszłości, ale również z nowoczesnym twistem. Zaledwie 99 egzemplarzy trafi do klientów, każdy z nich jest absurdalnie drogi i został już sprzedany. 7. Lamborghini Veneno Roadster. Około 32 miliony złotych. Limitowana seria, futurystyczny design, 750 koni pod maską. Zaledwie 9 sztuk Roadstera opuściły bramę fabryki Lamborghini. Jego linie przypominają bolid wyścigowy połączony z dziełem sztuki. Wykonany niemal w całości z włókna węglowego, oferuje nie tylko kosmiczny wygląd, ale też niesamowitą sztywność i osiągi. Veneno to esencja szaleństwa i ekstrawagancji motoryzacyjnej. 6. Bugatti Divo, 36 milionów złotych. Stworzony do ostrych zakrętów i wyzwań torowych. Divo to ultra ekskluzywna wersja Chirona. Divo waży mniej niż Chiron i posiada ulepszone zawieszenie oraz aerodynamikę, co czyni go bardziej torowym autem. Powstało tylko 40 egzemplarzy, każdy w unikalnej konfiguracji. To auto nie tylko wygląda agresywnie, ono właśnie takie jest. Dla wielu fanów Bugatti to najciekawszy model ostatnich lat.
5. Pagani, 40 milionów złotych. Ręcznie budowana Pagani, inspirowana stylem retro z wydłużoną linią nadwozia. Nazwa modelu po włosku oznacza długi ogon i to właśnie wydłużony tył nadaje mu niepowtarzalny profil. Powstało tylko 5 egzemplarzy, każdy w pełni spersonalizowany. Jego design to hołd dla wyścigowych prototypów z lat 60. Każdy detal od wydechu po tapicerkę to czysta sztuka użytkowa. 4. Bugatti Centodieci, około 44 miliony złotych. Hołd dla legendarnego modelu EB110, ultralimitowana seria tylko dla najwierniejszych klientów marki. Kiedyś zrobiłem odcinek na temat tego samochodu, jest on dedykowany i dostępny na moim kanale. Nazwa Centodieci oznacza 110, po włosku oczywiście, w nawiązaniu do jubileuszu marki i modelu EB110. Powstało tylko 10 egzemplarzy, wszystkie sprzedane przed premierą. Auto korzysta z techniki Chirona, ale ma zupełnie nową, retrofuturystyczną stylizację. To Bugatti to ukłon w stronę przeszłości, ale i pokaz luksusu przyszłości. 3. Rolls-Royce Boat Tail. Cena to około 112 milionów złotych. Prawdziwe dzieło sztuki na kołach, ręcznie robiony samochód z elementami na zamówienie. Boat Tail powstał w 3 egzemplarzach, każdy inny, zgodny z wizją właściciela. Jego tył przypomina pokład luksusowego jachtu, otwierany, z chłodziarką na szampana. Cały projekt zajął ponad 4 lata pracy ludzi, którzy zajmowali się rękodziełem. To nie samochód, to ruchoma rzeźba z duszą. 2. Kolejne Bugatti na liście. 140 milionów złotych. Jeden z najbardziej ekskluzywnych samochodów w historii. O nim również zrobiłem odcinek dedykowany na tym kanale. Dostępny, spójrzcie. Stworzony na zamówienie i inspirowany legendarnym czarnym samochodem Bugatti. Zbudowany jako unikat, istnieje tylko jeden egzemplarz. Każdy element został tutaj wykonany ręcznie, w tym specjalnie karbowane nadwozie bez widocznych linii łączenia. Auto łączy historię, nowoczesność i luksus w jednym arcydziele. To symbol indywidualizmu i niedostępności. I na samym początku, a w zasadzie ostatnim w tym zestawieniu, miejsce pierwsze. Rolls-Royce Droptail Arcadia, około 160 milionów złotych. Absolutny szczyt luksusu, najnowszy Royce, zbudowany na indywidualne zamówienie. Każdy detal wykonany ręcznie, a całość przypomina ruchome dzieło sztuki. Można by powiedzieć jak u jego poprzednika, ale nie do końca. Droptail Arcadia to połączenie brytyjskiej elegancji z nowoczesną formą nadwozia typu roadster. Wnętrze wykonano z rzadkich gatunków drewna i skóry, sprowadzonej tylko z jednej wybranej hodowli. Sam proces projektowania trwał kilka lat, w pełnej współpracy z właścicielem. Nie jest to tylko samochód, to wizja zamknięta w metalu, drewnie i luksusie. To by była nasza lista najdroższych samochodów w 2025 roku. Których z tych modeli spodobał się Wam najbardziej? Napiszcie w komentarzach, a jeżeli lubicie luksus i ciekawostki, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, standardowo. Cześć!